Rozpoczynamy nowe kulinarne wyzwanie. Wszyscy gotowi? Dla kogo będziemy dziś gotować? O, babciu, to ta najgroźniejsza lalka na świecie! Strzela laserem! Wyszukuję cel, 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 cel namierzony. Atak. Co? Nie! A, to moja ulubiona czapka! Rozpoczynamy challenge. Najpierw przygotujcie mi tort. Będę czekać. O nie! Moja czapka! No dobrze, trzeba zacząć gotować. Macie już jakieś pomysły? A co tu wymyślać? Zróbmy tort. Biszkopt, krem, biszkopt, znowu krem i tak dalej. To nic trudnego. Dalej. Zróbmy to razem. Szefie, co ty wyprawiasz? Wyciskam galaretkę miodową na tort. To trudniejsze niż myślałem. Czekajcie! Lalka się obraca, nie ruszajcie się! Wyszukuję cel, wyszukuję cel, wyszukuję cel. Chwila. Cel nie został wykryty. Uff, to było stresujące. Wycisnąłem galaretkę, teraz potrzebuję kremu. Wyrównujemy tort kremem. Musi być gładki i niebieski. Rozsmarowujemy całość szpachelką. Teraz dodamy detale. Figurki z masy cukrowej. Babciu, zobacz, jakie mam piękne figurki z mastyksu. Nie ruszajcie się! Lalka się obróciła, ostrożnie! Cel namierzony, namierzony, strzelam. Babciu, uciekaj! O nie, to było mocne. Niestety tort babci jest zniszczony. Jak go teraz naprawisz w tak krótkim czasie? Spokojnie, wiem co robić. Kurt, podsunąłeś mi świetny pomysł. Zrobię z mojego tortu tęczę. To będzie niesamowite. Teraz lalka na pewno będzie zachwycona. Na torcie postawiłam figurkę podobną do niej i mamy to. Och, babcia miała genialny pomysł. Ja też zrobię niesamowity tort, tylko trzeba odkroić zbędne części. Teraz wyciskam krem i rozsmarowuję. O, tak. Biorę mój plecak. Co ja tu mam? O, lukrecja. Idealnie pasuje, jest pyszna. Zrobię z niej fryzurę, oczy z drażetek i usta z żelków. Gotowe. Och, lalka musi tylko spróbować. Smacznego!
Przygotowaliście 3 torty. Przyjrzyjmy się im. Ten tort ma być jak ja. Serio?
Yeah, baby!
W takim razie go zniszczę. Jest okropny. Nie podoba mi się. Złamałaś mi serce! A ten tort na pewno spróbuję. Wygląda apetycznie. Spróbujmy kawałek. Całkiem niezły. A co to za figurki? Wyglądają jak moi strażnicy. To zabawne. Szefie, dobra robota. A co tu mamy? Na tęczy siedzi lalka. Wygląda jak ja. Super. Spróbujmy kawałek. O rany, jakie to pyszne. Babcia wygrywa. Hurra, wygrałam! Ojej, skąd ten hałas? Jakie czarne chmury? Co się dzieje? Wow, to Wednesday. Zobaczmy, czego chce. Burger? Wspaniale. No to zaczynacie gotować. Świetnie, wiem co robić. Smażymy kotleta, następnie kroimy warzywa. Jak najwięcej warzyw. O tak, teraz składamy burgera. Patrzcie, jaką słodką bułeczkę zrobiłam. W kształcie misia. Zrobię też frytki, ale nie z ziemniaków, tylko z jabłek. Wow, szefie, co ty tam zrobiłeś? Ja też zrobiłem burgery, ale w kształcie pająków. Wyglądają strasznie. Idealne dla Wednesday. Ona lubi mroczne klimaty. Nawet zrobiłem pajęczynę z keczupu. Babciu, nie przeszkadzaj mi! No i po co tak krzyczeć? Jeszcze dobrze słyszę. Szefie, co z tobą? Już lepiej? Ja mam pomysł na słodkiego burgera. To będzie coś wyjątkowego. Wednesday na pewno czegoś takiego nigdy nie jadła. Mam tu mnóstwo słodkości. Nawet truskawki. I przepyszny krem czekoladowy. Oczywiście użyję też nerców. O tak. Tylko na to spójrzcie. Dobra robota, Wednesday smacznego. O rety, wy to wszystko przygotowaliście? Od czego zacząć? Najpierw ten najstraszniejszy. Czy to miś? Wygląda zbyt słodko, ale smakuje wyśmienicie. A co tu mamy? To słodki burger? Nienawidzę słodyczy. Ble. Ble. Naprawdę? Tak się starałem. A to co? Burgery pająki? Cudowne. Spróbujmy. Uuu, wyglądają przerażająco. Uwielbiam to. A jak smakują? Przepyszne. Szefie, jesteś najlepszy.
O tak, wygrałem! Jestem najlepszy! Szefie, jesteśmy z ciebie dumni, prawda, Kurt? Nie martw się. Dla kogo tym razem gotujecie? Czy to robot? Jeszcze nigdy nie mieliśmy takich gości. Robot chce koktajl. No to zaczynajcie. Wiem, co zrobię. Potrzebuję sporo kwaśnych cukierków. I to się teraz je? Nigdy czegoś takiego nie próbowałam. Babciu, najpierw trzeba zdjąć opakowanie. O, udało się. Naprawdę chcesz tego spróbować? To potwornie kwaśne. Kurt wpadł na pomysł, żeby zrobić koktajl z tych cukierasów. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Będzie super! Zalewamy kwaśnym napojem gazowanym i mieszamy. O tak, jestem pewien, że to będzie niesamowite. O rety, pełna moc! Jak to pięknie iskrzy! Kurt, czy to na pewno bezpieczne? To powinno tak świecić? Nie jestem pewien. Mój koktajl jest gotowy. Babciu, czym ty mi tu machasz? Kurt, koktajl powinien być z warzyw, a nie z cukierków. Patrz i ucz się, kochanie. Wrzuciłam do blendera mnóstwo warzyw. Ojej, chyba się zepsuł. Coś jest nie tak. To nie powinno tak wyglądać. Babciu, chyba wrzuciłaś za dużo warzyw. A robot na pewno to naprawi. Tylko trzymaj mocno. Gotowe. Dziękuję, robociku. Teraz przenosimy koktajl do szklanki. Pyszny, sama bym to wypiła. Ach, co za okropność. Mój koktajl na pewno będzie lepszy. Przelewamy go do szklanki. Zmieszałem ulubione napoje gazowane i dodałem brokatu. O tak! Na wierzch idzie wata cukrowa. Wspaniale! Mamy to! Robocie, spróbuj! Smacznego!
No to próbuję 3 koktajle. Zaczniemy od tego. Tu jest wata cukrowa. Logika podpowiada, że trzeba ją rozpuścić w koktajlu. Wow, rozpłynęła się. Pięknie. Jak to smakuje? Wspaniale.
O tak, dałem z siebie wszystko.
Teraz koktajl z selerem. Próbujemy. Wygląda mniej apetycznie. Fuj, co za ohyda. Niedobry. Nie podoba mi się to, babciu.
A co wymyślił Kurt? Próbujmy. O rany, jakie kwaśne. Moja bateria się ładuje, prawie pełna. A ja lecę.
Wow, ale kto wygrał? Ja? Tak, wygrałem!
Cześć wszystkim! To wyzwanie kulinarne. Chcę tort.
Oczywiście, zaczynamy. Potrzebuję kubka. Podrzucam. Kręcę.
Po co to wszystko?
Nadal się kręci? Super, bierzemy biszkopt, wycinamy środek i usuwamy. Składamy ciasto. O, kubek spadł. W kilka sekund złożyłem cały tort. Podczas gdy kubek dalej się kręci i spada, wyrównam ciasto kremem. Znowu złapałem. I znowu podrzucam. I delikatnie wyrównujemy całość szpachelką cukierniczą. Teraz robimy wzór z masy cukrowej. A tu będzie uchwyt. Wygląda jak mój kubek? Teraz bierzemy nutellę. Jakie to pyszne. Wlewamy ją do środka. O tak. I dekorujemy bitą śmietaną. To musi być pyszne. Dodajemy jeszcze truskawki. I wkładamy słomkę. Wyszło idealnie.
Wow, to wygląda świetnie! Babciu, a ty co wymyśliłaś? Muszę odciąć z ciasta wszystko, co zbędne. O tak. Potem bierzemy krem i wyrównujemy ciasto kremem. Musi przybrać kształt, którego potrzebuje. Teraz bierzemy małą foremkę i wycinamy otwór w środku ciasta. Następnie użyję marmolady. Zrobiłam ją sama. Jest przepyszna. Och. Wlewamy ją do środka ciasta i przykrywamy. Teraz bierzemy jabłkowy syrop. Muszę polać nim ciasto. Narysuję też plamki, żeby mój tort wyglądał jak prawdziwe jabłuszko. Doskonale. Ostatnie detale i gotowe. To tort jabłkowy.
Wow, babciu!
Wspaniale, ja też mam pomysł. Zrobię tort w kształcie akwarium. Teraz narysuję zielonym kremem algi.
O nie, nic mi nie wychodzi. To okropne, babciu! Uspokój się, Tyler, pomogę ci, daj mi ten krem. Narysuję ładne algi. A tu będą koralowce. Spójrz tylko. Gotowe. Wygląda wspaniale, proszę. Wow, babciu, jesteś czarodziejką, jak pięknie. Dzięki. Dalej dam radę sam. Mam tu pyszny kokosowy żel, wleję go do ciasta. Będzie super. Dobra, co jeszcze zrobić? O, już wiem, mam pomysł. Potrzebna mi jest łódka. Aha. A teraz rybka. Tutaj jest. Wezmę złotą rybkę do ciasta, co? Stój, Tyler, nie rób tego, nie trzeba. Dam ci żelkowe rybki. Tak będzie lepiej. No dobra, niech będzie. Och, jakie ładne żelki. Udekoruję nimi ciasto. Wyszło jak prawdziwe morze. Skończyłem. Judy, próbuj. Jesteście gotowi? Oczywiście, a ty, szefie?
Zawsze jestem gotowy. Smacznego!
Wow, naprawdę to wszystko dla mnie zrobiliście? Od czego zacząć? Już wiem, zacznę od czerwonego tortu. Próbujemy. Jest czekoladowy w środku. Podoba mi się to. A co dalej? To ciasto wygląda jak prawdziwe akwarium. Wow, spójrzcie na to. W środku jest pyszna galaretka. Jakby wylewała się woda, no i rybki. Spróbujmy tortu. O tak. Jaki dobry. Smakuje mi. I ostatnie ciasto. Jakie cudne. W kształcie jabłka. A w środku jest marmolada. Świetnie. O, jakie dobre! Zdecydowałam. Wygrywa babcia. Och, zwyciężyłam. Dziękuję, kochanie. Wam też się poszczęści, dzieciaki. Teraz chcę danie w kształcie tęczy. Możecie zaczynać. Świetnie. Wiem, co zrobię. Bierzemy ciasto i rozwałkowujemy na cienki placek. Potem kroimy na paski. I układamy warstwami kolorowe ciasto na przemian. Potem całość zwijamy. Wychodzi taka oto słodka bułeczka. Wkładamy ją do piekarnika. Gotowe! Wygląda pięknie. Co to za zapach? Ojej! Postanowiłem usmażyć ciasto, ale coś poszło nie tak. Wszystko się pali. Babciu, pomóż mi! Mam tu gaśnicę. Pomogę ci, kochanie. Zaraz to ugasimy. Och, co ty narobiłeś, Tyler?
Haha, jesteście lepsi niż komedia. Dobra, patrzcie i uczcie się. Maluję ciasteczka nutellą. Teraz na moich ciastkach jest prawdziwa tęcza.
Co? Ja też prawie skończyłam. Zostało tylko dodać bitą śmietanę. O, tutaj. To wygląda jak chmurka, prawda? I mamy to.
Ja też skończyłem, tylko troszkę się spaliło. To okropne.
Tyler, nie martw się. Judy, próbuj szybko. Oczywiście, babciu. Tak się postaraliście. O nie, to spalenizna? Tyler, nie będę tego jeść. Zacznę od ciasteczek. Są takie ładne i w kształcie tęczy. Fajnie. Smakują wyśmienicie. A co to jest? To wygląda jak bułeczka. Spróbujmy jej z bitą śmietaną. Niesamowite. To jest pyszne. Ale kto wygrał? Już wiem, wygrał szef.
Wychodzę. Chwila, co? Wygrałem? Hurra! Zwycięstwo jest moje!
Teraz zróbcie mi czekoladę. Czekam. Uwielbiam popyt. Tyler, Judy już powiedziała, że chce czekoladę. Dawaj mi to. Czemu od razu płaczesz? Czas zacząć gotować. Co? Serio? No dobra, czekolada. To proste. Potrzebuję mojego popyta. To będzie moja foremka do czekolady. W środku umieścimy cukierki. Oto i one. M&M'sy, wszystko według kolorów. Super. Teraz bierzemy czekoladę, Nutellę. Idealnie się do tego nada. Jest taka pyszna. Wlewamy. Następnie mrozimy sprayem. To mega szybkie. Fajnie. Wyjmujemy z foremki.
Co jest?
Nie chcę wyjść! No dalej! Udało się! Jak ładnie! Brawo, kochanie, wyszło ci świetnie. Teraz popatrz, co ja wymyśliłam. Obrałam mango, teraz kroimy je na kawałki i miksujemy w blenderze. Szybko i efektywnie. Przelewamy całość do foremki na czekoladę. Dekorujemy pomarańczami i spryskujemy schładzającym sprayem.
Działa błyskawicznie. Doskonale.
Babciu, to jest super! A co wymyślił szef? Mam lepszy pomysł niż wy. Udekoruję pomarańczami. Co? Babcia zrobiła to samo? Nie, no ja tak nie chcę. Wymyślę nowy przepis. Wyciągam walizkę ze smakołykami. O tak, otwieramy. Potrzebuję brokatu. Och, jest taki piękny. Szef lubi brokat! Jakie to śmieszne! Niby dlaczego? Oj, dobra, dajcie spokój. Wsypujemy brokat do czekolady. Chcę zrobić piękną czekoladę dla prawdziwej księżniczki. Dodamy jeszcze więcej brokatu. Doskonale, mieszamy. Jak pięknie się mieni. O tak. Przelewamy do formy na czekoladę. No i mrozimy za pomocą sprayu oczywiście. Przekładamy na talerzyk. I mamy to! Skoro wszyscy zrobiliśmy czekoladę, czas na degustację. Judy, próbuj.
Smacznego, kochanie. Wow, zrobiliście to wszystko dla mnie, dziękuję. Spróbujmy różowej czekolady. Jaka fajna. A co tu mamy? Wygląda bardzo prosto. W smaku bardzo owocowe. Nawet za bardzo. Spróbujmy ostatniej czekolady. Jest taka ciekawa. Przypomina popyt. No to próbuję. Jaka pyszna. Smakuje mi. Zdecydowałam, że wygrał Tyler.
O tak! Zwycięstwo należy